Wybory prezydenckie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Od pięciu lat prezydentem jest Lech Wałęsa, który ubiega się o reelekcję. Jednak do gry wchodzi młody wówczas czterdziestojednoletni Aleksander Kwaśniewski, były członek P Z P R. I to on w pierwszej turze nieznacznie pokonuje Lecha Wałęsę, ale różnica między nimi jest minimalna. Na dalszych miejscach uplasowali się Jacek Kuroń, były premier Jan Olszewski, działacz P S L Waldemar Pawlak, Tadeusz Zieliński, a nawet Hanna Gronkiewicz-Waltz, przyszła prezydent Warszawy. Dalej Janusz Korwin-Mikke, twórca Samoobrony Andrzej Lepper, a nawet Jan Pietrzak. Frekwencja w tamtych wyborach wyniosła sześćdziesiąt cztery przecinek siedem procent, czyli więcej niż w wyborach prezydenckich sprzed pięciu lat. Patrząc na liczbę oddanych głosów na kandydatów, widać, jak niewielka była przewaga Kwaśniewskiego nad Wałęsą. Zaledwie trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy głosów. Tylko Jacek Kuroń i Jan Olszewski w tamtych wyborach zdobyli ponad milion głosów poparcia. Reszta zdecydowanie poniżej miliona. Taki wynik oznaczał, że w drugiej turze zmierzą się ze sobą przedstawiciel postkomunistów z działaczem Solidarności. Więcej ciekawostek na temat wyborów prezydenckich w Polsce już wkrótce. Subskrybuj kanał Historia w Mediach.